Cześć wszystkim, z tej strony XeNaF, a ja was zapraszam na kolejny odcinek z serii Gramy w G T A pięć Online. No i dzisiaj sobie lecimy z kolejną misją, którym będzie załatwienie parunastu ludzi na lotnisku, yy, policjantów, straż, jakiś samolot, którzy po prostu za dużo wiedzą i nie mogą za dużo wiedzieć. Dobra, tutaj mój teammate się wkurzył i zaczął wysadzać wszystkich, więc go trochę przejedziemy, żeby tak nie robił, bo się tutaj za bardzo rozpędził. Dobra, to już mi tutaj pisze, że fuck you. Dobra, fuck you, tam ten, pal gumę, wąchaj moje spaliny, a nie. Dobra, no i yy, lecimy sobie na lotnisko. No i myślę, że po prostu w timelapsie to obejrzymy, no bo nie ma sensu mówić podczas jazdy, bo to jest dosyć nudne, moim zdaniem przynajmniej, ale jak lubicie, jak jeżdżę sobie i mówię, to też taki odcinek może być. Dobra, lecimy sobie szybko jeszcze tutaj. Wam powiem, że yy, no, update zrobiony, jak widzicie, to już policja mnie zaczyna ścigać, już coś tutaj wyczuwają swoim nosem. Dobra, więc skręcamy sobie w inną drogę i po prostu dojeżdżamy inną drogą z tego powodu, że policja zaczęła węszyć, że coś planujemy. No i trzeba zmienić trasę. Dobra, i musimy do tamtego hangaru. Tak jak widzicie, samochód jest, który ma tam, pilnuje wszystkich. Oni jeszcze nie wiedzą, że ta kuruma pancerzona to ja, który mam ich tutaj załatwić. Ale myślę, że zaraz sobie to, zaraz po prostu się dowiedzą tego. Dobra, wjeżdżamy na grubo. Cyk, głowa, głowa. Zabijamy kolejnego. Cyk. Oni się niczego nie spodziewają. To jest najlepsze właśnie, że się niczego nie spodziewają, a zaraz mieli wylatywać. I to by było niedobre, bo właśnie nie mogą z tym samolotem lecieć z tego powodu, że w tym samolocie są różne rzeczy. Yy, takie niedozwolone, żeby inni się dowiedzieli i musi być właśnie zniszczony, tak ten gościu zniszczył. Dobra, no i sobie tutaj, uwaga, uwaga, zabijam jeszcze tamtego. No kurde, śmieciu na jeden po prostu. O, gin, a nie. Dobra. No i co? Jeszcze tutaj przyjechał jakiś, kurde, piesek y, mnie tutaj ewakuować. Znaczy ewakuować, zabierać mnie do więzienia. Za to co robię? Dobra, szybko lecimy, uciekamy teraz, bo oczywiście trzeba uciec policji teraz, żeby po prostu nie złapali. <clears throat> No i jeszcze tutaj się o krawężnik, jakiś głupi krawężnik po prostu. Po co te krawężniki takie wysokie co robią? O, tutaj mnie zauważyła, no nie. Zauważyła mnie policja, to bardzo niedobrze.
Ale myślę, że i tak sobie uciekniemy. Dobra, już mnie zgubiła z radaru, bo tutaj samochodów widocznie nie mieli, tylko na piechotę mnie wypatrywali, dlatego tam już jadą samochody po mojej lewej stronie, więc na pewno w lewo nie skręcę, bo tam nigdy się w lewo nie skręcę, zawsze się patrzy w prawo. I to jest jeszcze sekund dałem tak, żeby mi tutaj tak na dwa buty tylko spadł. Dobra. Nie mogę jechać prosto, bo tam policja jedzie. Tam ja szukałem, więc myślę, że sobie tutaj yy, wjedziemy pod górkę. Oni jadą akurat w dół, a ja sobie wjadę tutaj na tą autostradę właśnie o, w taki sposób. Aj, no myślałem, że bardziej delikatniej to zrobię i bardziej udanie. Dobra, jak widzicie, ja już sobie zgubiłem policję. Jest to było proste. No i czekamy, aż moi teammateci to zgubią. Dobra, a jak widzicie, zaraz będzie misja udana, bo już mój teammate prawie zgubił, bo już do niego tam napisałem. Znaczy no, gadamy sobie. No i po prostu yy, zgubił, więc misja będzie zaliczona w jak, jak w stu procentach. A więc ja już się z wami żegnam, nie ma co przedłużać. Na razie, cześć!